Witamy w drugiej części naszego fajnego odcinka, jak to odkrywamy las na moim serwerze. Jeśli nie widzieliście pierwszej, w sensie pierwszej, jeśli nie widzieliście, co to był za dźwięk? Ej, dobra, przepraszam. Jeśli nie widzieliście zeszłej części odcinka z mojego serwera, gdzie poszukiwaliśmy różnych rzeczy w tym świecie, to obejrzyjcie go natychmiast. A ja teraz będę odkrywać rzeczy powalone, które powinny być tutaj. Jesteśmy chyba teraz w tajdze. Bodajże. To chyba się tamto to się nazywa tajga. W sensie... Okej. Tu. Bo ja chciałbym znaleźć jakiegoś pieska czy coś. To mnie ciekawi, czy to będzie tutaj. Bo to jest właśnie taki teren ciekawy. <sighs> No i tutaj drzewa świerkowe są niszczone. W ogóle to wszystko jest gigantyczne. Więc tak jakby okej. Nie wiem, co to był za dźwięk tamten, ale... No dobra, już kumam. Ale dobra, robi się ciemno, ja muszę wracać do wioski. Nie wiem, co to jest. Niech ktoś mi wytłumaczy, jak to mogło, jaka to była szansa w ogóle, że za tajgą i za jakimiś innymi budowlami będzie coś tak. Okej. Okej. To trochę dziwne, że tamtą owcę zniszczyłem, zabiłem bardziej, a z tamtego miejsca wychodzi następna. To trochę dziwne, nie powiem, no ale tak jak to. Bardzo nie przemyślałem tego, że zaraz będzie się robiło ciemno. Na gierce! Co jest? Czemu on dopiero... Co jest? Ile was jest? Co jest?
A wyrzucił on proch? Nie. WTF! Czemu jest tutaj tyle sypkiego śniegu? By the way. No by the way! No by the way! Naprawdę. Ty, naprawdę jest coś nie halo z tą grą. Ej, ale naprawdę coś jest z tą grą nie halo. Dobra. Mam to już gdzieś. Co jest? Tutaj jest normalny śnieg. Ej, albo dobra, postawmy tu pochodnie i to się wszystko rozmrozi. No bo sypki śnieg mi nie da rady się stąd ewakuować. Czekaj, już kumam. Mogę zrobić to. Z bloków śniegu i zaraz, no. Jak zaraz znowu wejdę w jakiś sypki śnieg, trafi mnie szlak. No ale nic. A znów mamy ciebie, Kusko, Srusko, siema, siema. Z ciebie nic nie wypada. No chyba, że jeśli wypada, no to jest szansa 1 na milion. W którą stronę ten... Bo skoro ja przyszedłem stamtąd, to w tamtą stronę będą Erykowice. Musimy w ogóle, bo ja założyłem własną wioskę, a bardziej miasto. Bo ja planuję, że to będzie miasto. No to musimy wymyślić nazwę jeszcze dla mojego państwa. Na przykład Erykolandia. Albo państwo erykolandzkie. Kurde, kurde, a dobra, jesteśmy w tym miejscu, gdzie powinniśmy być. I jak zwykle nam będzie przeszkadzać ten skurczybyk. Okej, ten lis jest dziwny. Ten lis jest dziwny, bo on podważa to, co powinno się dziać w Minecraft. Nie było go tam, a teraz jest tu. No ale okej. Ten lis jest po prostu dziwny.
Ale czemu ja się w ogóle przejmuję jakimś lisem XD? Siema, siema, kotek, kotek za płotek mi wstał i kopnął go młoteczek. No leż. Okej. Mam śnieg. Mam śnieg i nie wiem, do czego wykorzystać ten śnieg tak by the way. No ale powoli mi się niszczą rzeczy. Tak, i to jest teraz najgłupsze. To akurat teraz. No ale okej. Nieważne. No i właściwie tyle by było z tego odcinka. Przepraszam, że trwał tylko 7 minut, no ale trochę już mi się nie chce, bo nagrywam pod rząd. Ale przysięgam, będą następne odcinki jeszcze. Papa, widzowie. Dobra jest. Dobra, jest już git. Czekaj, ja nie włączyłem!